Niemal stumetrowy dom w zabudowie parterowej, całkowicie otwarty na ogród. Dziś jesteśmy na osiedlu Dąbrówka Leśna Polana w Dopiewcu koło Poznania, gdzie z projektantem i jednocześnie mieszkańcem tego domu porozmawiamy o ciekawych aspektach mieszkania w domu typu atrium. Zapraszam. Choć z zewnątrz wygląda skromnie, to w środku zachwyca przemyślanym wnętrzem i ukrytym w głębi ogrodem. Dom typu atrium pozwala na maksymalne wykorzystanie nawet niewielkiej działki i jednocześnie dzięki swojej parterowej zabudowie i dużym oknom zapewnia idealne przenikanie wnętrza i zewnętrza. Strefa dzienna z kuchnią i jadalnią z jednej strony oraz dwie sypialnie i garderoba z drugiej otaczają ogród. Od frontu zaplanowano wiatrołap oraz gabinet, który można zamienić na kolejną sypialnię. Łazienka oraz oddzielna toaleta znajdują się między strefą prywatną a salonem. O prostej i jednocześnie zaskakująco wygodnej formie architektonicznej opowiada projektant, który z rodziną zdecydował się zamieszkać na osiedlu Dąbrówka Leśna Polana właśnie w domu parterowym według własnego projektu.
Najważniejszy to jest właściwie sam układ poszczególnych budynków, który pozwala na to, że nie mamy tutaj garażu. Miejsca postojowe są przed domem i dzięki temu na stosunkowo małej działce, która ma tylko dwieście sześćdziesiąt metrów kwadratowych, mamy blisko stumetrowy dom ze stumetrowym ogrodem. W układzie takim atrialnym ściany sąsiadów domykają mi ten ogród. Dzięki temu jest on taki kameralny. Sam układ domu nawet bardziej przypomina apartament. Dzięki temu bardzo wygodnie się z niego korzysta. Wszystko jest w jednym poziomie, z dwóch sypialni, są wyjścia na ogród, z samego salonu są dwa dodatkowe wyjścia na ogród i tak naprawdę sercem całego domu jest taras i dom jest wokół niego obudowany. I to połączenie domu z ogrodem stanowi chyba największą zaletę.
Mieszkańcy są zwolennikami życia w bliskim kontakcie z przyrodą. Dlatego z każdego pokoju mogą podziwiać ogród.
Cały dom ma dwadzieścia dwa metry kwadratowe przeszkleń, które w większości wychodzą na ogród. Dzięki temu mamy bardzo dobre połączenie wizualne domu z ogrodem, jak i bardzo dobre doświetlenie wnętrza. Pomimo tego, że są bardzo duże przeszklenia, to mamy możliwość przesłonić je roletami, ale też wspaniały efekt daje platan, który mamy zasadzony od strony południowej, który też latem daje dużo cienia. Mieszkamy tutaj pięć lat, platan jest z nami od lat czterech. Muszę go mocno przycinać, bo bardzo szybko rośnie, ale bardzo szybko osiągnął taki ciekawy rozmiar.
By optycznie powiększyć salon, architekt nie poprzestał na dużej tafli szkła. Dzięki większej niż standardowo wysokości strefy dziennej nadał jej lekkości, podkreślonej jasną tonacją ścian z kroplą błękitu.
Część dzienna. Salon razem z kuchnią ma trzydzieści trzy metry kwadratowe powierzchni. Dzięki temu, że podnieśliśmy sufit i zostawiliśmy belki konstrukcyjne widoczne, salon ma w najwyższym punkcie cztery metry wysokości. Dzięki temu jest takie duże wrażenie przestrzeni.
Bazą wystroju wnętrza również są naturalne materiały oraz konsekwentna gama kolorów podkreślających ponadczasowy styl domowej przestrzeni.
Postawiliśmy na naturalne materiały. Bardzo zależało nam na parkiecie olejowanym. I co ciekawe, udało nam się samemu go zrobić. trzy tysiące klepek przykleiliśmy drożną tutaj i do dzisiaj ta podłoga bardzo dobrze się sprawuje.
Projektując ogród, mieszkańcy stworzyli zaciszne miejsce nie tylko dla siebie, ale również dla odwiedzających ich ptaków, które za kryjówkę chętnie wybierają rozłożyste bambusy, które świetnie radzą sobie nawet w polskim klimacie.
Ogród praktycznie robiliśmy sami, każdego roku dokładając poszczególne elementy. Przez to, że jest on mały, musieliśmy go bardzo starannie zaplanować. Udało się wydzielić część taką wypoczynkową z tarasem, z wyjściem bezpośrednio z salonu. Mamy hamak, nie zapomnieliśmy też o strefie zabaw dla dzieci, o miejscu do przechowywania jest wiata gospodarcza, ale też bardzo ważną rzeczą dla nas to jest ogródek ziołowy. Dzięki temu każdego dnia rano możemy iść po sałatę, rukolę, pomidory przez drzwi balkonowe do ogrodu. Ściany budynków sąsiednich domykają ogródek, dzięki czemu on jest kameralny i bardzo miło spędza się w nim czas. Ogródek nie jest za duży, jest to nasz taki prywatny azyl, ale nie wymaga aż tak dużo pracy, żeby się nim cieszyć. Projektując funkcję tego domu też staraliśmy się nie zapomnieć o miejscach do przechowywania. Przy sypialni mamy wygodną garderobę, o której zawsze marzyliśmy. Też w innych pokojach udało się wykonać szafy w zabudowie i też w strefie wejściowej do mieszkania cenimy sobie dużą szafę, która jest koło kominka i dzięki temu, że fronty są w kolorze ścian, jest ona praktycznie niewidoczna. Inną dużą zaletą tego domu jest to, że nie generuje on dla nas dużych kosztów. Roczny koszt na ogrzanie budynku, ciepłą wodę i na gotowanie dla naszej czteroosobowej rodziny to są dwa tysiące złotych.
Sam dom z ogrodem jest bardzo przyjazny naszej rodzinie, ale oprócz tego bardzo ważne jest otoczenie domu. Mamy zaraz obok plac zabaw. Można wyjść na spacer do lasu, pojechać rowerem z dziećmi nad jezioro. Dzieci mają tutaj mnóstwo atrakcji na miejscu i widać, że z dużą satysfakcją z tego korzystają.
Sąsiadujące z lasem osiedle Dąbrówka Leśna Polana pod Poznaniem to przestrzeń pełna zieleni. Szeroki wybór domów i mieszkań, począwszy od tych najmniejszych w niskich budynkach wielorodzinnych, przez segmenty w zabudowie szeregowej, aż po domy wolnostojące, idzie w parze z kompleksowym zapleczem handlowo-usługowym, edukacyjnym i rekreacyjnym, dostępnym tuż przy domu.